Mamy kapliczkę dla duchów dżungli. W środku Misza zostawił. Anton tutaj taką lianę piękną wynalazł. Skok przez rozpadlinę. Siemanko moi drodzy, Dawid, kanał Na Przekór. Zapraszam na kolejny odcinek o tym, jak wypoczywać w wietnamskiej dżungli. A dla tych, którzy piją, oczywiście smacznej kawusi. No niech się zbierają, bo zaraz będę znowu głodny, a zostały mi tylko wafle sezamowe. Maczeta w ruch, chłopaki. Już tam w górę na wodospadzie. Także lecimy, moi drodzy. Trzeba głośno mówić, bo znowu nie ma mikrofonu. No to ja też trasą sprawdzoną przez chłopaków. Ostrożnie, bo z maczetą w dłoni. No tu jest trochę ślisko. Trochę nawet bardzo. Moi drodzy, ja muszę lecieć naokoło, bo mi ekipa ucieka. Ekipa mi uciekła i to grubo. Schodzimy sobie w takie rozpadliny skalne, życie ostre jak maczeta, pamiętajcie. I wspinamy się. Łapa. I tak kawałek po kawałku. W porze <clears throat> deszczowej tutaj no wszystko jest koryto rzeki, bardzo rwącej, ale teraz już się robi sucho, więc jest spoko. No i teraz roztacza nam się zdecydowanie bardziej otwarty widok. Przerwa na zdjęcia, maczeta dla skali, piękny widok w dół wodospadu. Moi drodzy, dron nie łapał G P S a, także tylko na pięć metrów w górę mogłem lecieć. A teraz widok lepszy niż z drona. I szybko, szybko, znowu mi towarzystwo uciekło za daleko. A tutaj się pojawiają poważne przeszkody wodne. Skok przez rozpadlinę. Udany. Hyc. No i lecimy dalej. Tutaj chyba bym zostawił plecak.
Jak widzicie, ile osób, tyle pomysłów na przejście tej przeszkody wodnej. Także pora, żebym i ja znalazł swój. Znowu mi uciekła ekipa. Gonimy ostro. Zobaczcie, tam w górze. Następny mini wodospad na trasie. No i wreszcie trochę otwartej przestrzeni. Można połazić po względnie suchym i nie huczy nam też tak rzeka, ale woda wszędzie zdatna do picia. Co tam chłopaki psują? Nieładnie, nie psuć mi tam liany. Nie wiem jak towarzystwo, moi drodzy, ale ja jeszcze jedna kąpiel przed wyjściem z dżungli na bank. Leje się ze mnie niemiłosiernie, wilgotność pewnie w okolicach stu procent. Moi drodzy, co tam się udało znaleźć? Tutaj dynda taki czerwony sznurek. Jest to kapliczka myśliwych i pracowników leśnych z plemienia Raglai. Tak jak opowiadałem, trzeba zostawić duchom lasu drobny upominek w postaci jedzenia, zaprosić je do żarcia i wtedy duchy lasu za sprawą zwierząt i natury w tej dżungli nie zrobią nam krzywdy.
Moi drodzy, mamy kapliczkę dla duchów dżungli. W środku Misza zostawił papierosa. Duchy dżungli też sobie muszą czasem zakurzyć najwyraźniej. Przerwa jeszcze na selfiki. Zaraz będzie ostatnia kąpiel w rzece i wyłazimy z dżungli. Moi drodzy, tutaj jeszcze chłopaki zwrócili mi uwagę na jeden element, mianowicie takie plastikowe naczynie w kształcie lotosa. To chyba też jest na dary spożywcze. Teraz tylko nie zapomnieć maczety i szybko w dół. Znowu będą skoki po kamieniach. Na szczęście nie są śliskie. Maczeta dzielnie sobie czeka tutaj na kamieniu. <laughs> Tarzan. Anton Tarzan. <laughs> Raglai Tarzan. Anton tutaj taką lianę piękną wynalazł, ale ta jest za cienka, żeby się na niej huśtać. Może zrobimy dla was odcinek o tym, jak się huśtać na lianach. Co wy na to? Przypominam, łapy w górę, komentarze dla zasięgu, subskrypcje. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pozdro, elo!